Szanowni Państwo, wieniec od mieszkańców miasta i powiatu świdnickiego w hołdzie wszystkim bohaterom walczącym o niepodległość Polski złożą prezydent miasta Świdnicy Beata Moskal-Słaniewska, przewodniczący Rady Miejskiej w Świdnicy Jan Dziedzielski, a także przedstawiciele związków kombatanckich, Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Światowego Stowarzyszenia, Świdnickiego Stowarzyszenia Patriotycznego, Związku Sybiraków Koło Ziemi Świdnickiej, Związku Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej, Związku Więźniów Politycznych Okresu Stalinowskiego, Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość oraz Świdniccy Harcerze. O złożenie wiązanki kwiatów poproszę parlamentarzystów, panią Izabelę Katarzynę Mrzygłocką oraz panią Agnieszkę Kołacz-Leszczyńską, senator Rzeczypospolitej. O złożenie kwiatów poproszę pana ministra klimatu, posła Ireneusza Zyskę oraz pana Wojciecha Murdzka, posła na Sejm Rzeczypospolitej.
O złożenie wiązanki kwiatów poproszę pana Marka Dyducha, posła na Sejm Rzeczypospolitej, Nowa Lewica. O złożenie kwiatów poproszę partie polityczne: Platforma Obywatelska, Komitet w Świdnicy. O złożenie wiązanki kwiatów proszę Komitet Prawa i Sprawiedliwości w Świdnicy. O złożenie wiązanki kwiatów proszę radnych Nowa Nadzieja. O złożenie wiązanki kwiatów proszę przedstawicieli Nowej Lewicy. O złożenie kwiatów poproszę partię polityczną Polska 2050 Szymona Hołowni.
O złożenie wiązanek kwiatów poproszę służby mundurowe: Państwowa Straż Pożarna, Ochotnicza Straż Pożarna, Policja, Straż Miejska, Areszt Śledczy, Nadleśnictwo Świdnica.
Lewo, zwrot.
O złożenie wiązanki kwiatów proszę Polski Związek Niewidomych, Koło Świdnica. O złożenie wiązanki kwiatów proszę młodzież Technikum Ortopedycznego i Technikum Weterynaryjnego. Jeżeli są jeszcze jakieś wiązanki kwiatów do złożenia, bardzo proszę pozostałe delegacje. Dziękuję Państwu bardzo. Do widzenia, do zobaczenia. Zakończyliśmy na dzisiaj wszystkie uroczystości. Zapraszamy na godzinę 12 na Bieg Niepodległości w Rynku.